Bardzo mi się spodobała idea wymiany zabawek, która ma na celu zapobieganie zawalania nas zabawkami. Sama jestem mamą dzieci i walczę z tym, z tą ilością zabawek. Dziecko pobawi się tydzień jedną zabawką i później ją rzuca w kąt. Dlatego jeśli dostaję nową, ale używaną, to ona również spełnia swoją funkcję, a jednocześnie chronimy nasze środowisko przed produkcją dodatkowej ilości zabawek, więc dla mnie to jest super idea. Właśnie z jednej strony, żeby odgruzować się, bo dzieciaki oczyszczają swoją przestrzeń, uczymy ich dzielenia się z drugim człowiekiem, także mogą przekazać swoje zabawki innym dzieciom, a jednocześnie uczymy ich także tego, że mogą też od innego człowieka coś zabrać, bo one zabierają od innych dzieci może czasami w jakimś okresie zabawki, które były ich ulubionymi. Dlatego, dlatego dołączyłam do Fundacji SIMBIOSIS i dlatego bardzo chętnie organizuję na terenie mojego miasta w Kaliszu akcję Cała Polska wymienia się zabawkami, dlatego Kalisz dołączył do tej akcji.